Siemanko. Znalazłem takie cudo. Wiatraczek. Ktoś go sobie fantazyjnie pomalował. Produkcji radzieckiej. Saturn II. Moc 16 metrów sześciennych na minutę. Cena 18 rubli. Diametr krylciatki 200 mm. A, czyli średnica wentylatora 20 cm. Spójrzmy, ile to waży. Kilogram 195. Liczę na to, że w silniczku będzie trochę miedzi. Biorę się za rozbieranie, a Was zapraszam do obejrzenia filmu.
Saturn II zakończył swój żywot. No i spójrzmy, z czego się składał. Stal 430 gram po 90 groszy, 39 groszy. Odrobina odlewu aluminiowego 30 gram. Odlew po 6 zł w tej chwili jest, czyli 18 groszy. Jest też kawałek mosiądzu pobielanego i mosiądzu żółtego. Mosiądz pobiał jest po 18 zł, czyli 18 groszy. Mosiądz żółty jest po 20 zł i 50 groszy, czyli 10 groszy. No i zanim wrzucę najcenniejsze, spójrzcie, jak ta płytka była robiona. Chyba, kurczę, ktoś ją ręcznie wytrawiał i cynował. Trochę lat ten sprzęcik musiał mieć. No ale dobra, przejdźmy do sedna sprawy, czyli miedź ze stojana plus takie dwa pierścienie. 95 gram. W tej chwili miedź mix jest po 30 zł i 50 groszy, czyli 2 zł 90 groszy. Oczywiście jeszcze został mi kabelek, z którego też trochę będzie, ale zostawiam go sobie do hurtowego skurowania. Dziękuję serdecznie za obejrzenie tego odcinka. Jak się podobało, zostaw łapkę, jak nie, no to zostaw łapkę w dół.
Zostaw po sobie subskrypcję, komentarz, a ja dziękuję za obejrzenie i trzymajcie się, cześć!